No jeszcze burak tylko. Witajcie, ogrodniczki, ogrodnicy. W sierpniu w ogrodzie niektóre grządki zaczynają pustoszeć. A że ziemia nie powinna leżeć odłogiem, no bez roślin użytkowych, to żeby nie zarastała chwastami, należy posiać poplon. No albo taki użyźniający glebę, albo taki, z którego jeszcze my możemy skorzystać. Co posiać? Dzisiaj właśnie o tym. O poplonach w formie nawozu zielonego jest już film, do którego Was zachęcam. Są w nim informacje nie tylko o wyjątkowym wpływie niektórych roślin na glebę, ale i o właściwościach fitosanitarnych, którymi wyróżniają się niektóre rośliny poplonowe. No, tutaj właśnie rośnie poplon. Warzywa, które można posiać jeszcze w sierpniu, to fasolka szparagowa. Pewno kolejny rzut, ale już chyba ostatni. Ale i burak liściowy, kapusta pekińska, cebula siedmiolatka, szpinak, rzodkiewki. No i jeszcze sałata liściowa, koper. Można jeszcze posiać rzodkwie, sopę lodu, mantagong. Ale nie mam nasion, bo ich nie lubię. A ja dzisiaj będę siał tę rzodkiewkę i szpinak. Rzodkiewka. Wiecie, że w lecie nie siejemy dowolnych nasion rzodkiewki ani sałaty, bo przy długim dniu, upałach i niedostatku wody szybko wybijają w pędy kwiatostanowe i nie zawiązują główek w przypadku sałat czy zgrubień u rzodkiewek. Dlatego kupując nasiona zwróćcie uwagę, żeby były to nasiona z napisem na torebce uprawa całoroczna lub wiosenna i jesienna, czy w ogóle jakoś zaznaczone, że można je siać nie tylko wiosną. Czasem może nam to podpowiedzieć oznaczenie o okresie siewu. Rzodkiewka wybrana. Ma krótki okres wegetacji, więc spokojnie zdąży wyrosnąć, zanim zmieni się pogoda. A rowek tak jeden centymetr w zupełności wystarczy.
Kiedy jest sucha ziemia, do rowka leję wodę, żeby nasiona miały więcej wilgoci. Zwrócę Wam uwagę, że wysianie w zacienionym miejscu również może skutkować liśćmi, a nie rzodkiewkami. Po wschodach trzeba je przerwać i docelowo zostawić odstępy między roślinami, aby zgrubienia miały miejsce na przybranie na objętości. Wiele osób kojarzy rzodkiewkę z wiosną w ogrodzie, a w lecie to już tylko w sklepie. A tu niespodzianka, nowalika pod koniec lata. No to żegnajcie nasionka, a do zobaczenia rzodkiewki. Rzodkiewki na razie nie podlewam, bo tu jeszcze będzie szpinak. Szpinak można spokojnie siać w lecie. Ja mam matadora i to w dodatku na taśmie, więc pracy trochę mniej. No ale za to będzie trzeba częściej podlewać. Kto korzysta z nasion na taśmie, ten wie, że dopóki nasiona nie przebiją materiału i mocno wzejdą, trzeba je podlewać częściej niż nasiona wysiewane wprost do gruntu. Rowek taki półtora centymetra w zupełności wystarczy. Teraz taśma. Wygodne i nie trzeba przerywać. I gotowe. I koniecznie trzeba pamiętać o podlewaniu. Jak już Wam wcześniej mówiłem, wystarczy kilka dni suchych i mamy kwiatki zamiast rzodkiewki albo liści szpinaku. I to dotyczy nawet tych letnich odmian. No i również mocne nawożenie może spowodować wybijanie w kwiat, więc nawożenie mineralne odradzam, bo i czas wegetacji tych roślin nie jest długi. Jak nawozić? To biohumusem, ewentualnie rozcieńczonym obornikiem granulowanym. No ale to dopiero jak wzejdą.
Grządki zagospodarowane. Nie zostawiajcie pustych zagonków. Jeśli nie macie pomysłu na jakieś warzywo poplonowe, zasiejcie tam nawóz zielony. Ziemia nie będzie zarastała chwastami, a dzięki nawozowi zielonemu wzmocni się do następnego sezonu, zwiększy warstwę próchniczą, a nie będzie ulegała erozji. To tyle. Co zrobić z grządkami po zebraniu plonów pierwszych, a może nawet drugich? Jak widać, trudno ogrodnikowi odpocząć, <laughs> dopóki się nie skończy sezon. A może my to właśnie lubimy? Z tym radosnym przekazem zostawiam Was na chwilkę do następnego odcinka. A, jeszcze jedno, bo kogoś może skusić. Teraz jest to wiele za wcześnie, ale zwrócę Wam uwagę na dymkę zimową. To cebulka, którą sadzi się późno, bo pod koniec października, w listopadzie, tuż przed, a nawet po pierwszych przymrozkach. No przynajmniej ja tak robię i dobrze na tym wychodzę. Można spotkać się z sugestiami, żeby dymkę zimową sadzić we wrześniu. Według mnie o wiele za wcześnie, bo Wam cebulki wzejdą, a później mróz je zmrozi. Tutaj często mówi się zważy. Ciekawe, czy ktoś zna takie określenie. Ja lubię sadzić dymkę zimową. Cebule są wcześniej, piękne i zdrowe. A o sadzeniu jest film. Zatem do zobaczenia.